Witam. Dziś poznamy kilka nauk Konfucjusza. Jak wiemy, Konfucjusz miał wielu słuchaczy i był prywatnym nauczycielem. Był natomiast osobą bardzo skromną. Konfucjusz odwołuje się do przyrodzonej człowiekowi cnoty, którą należy wydobyć na jaw. A wydobyć należy ją przy pomocy metod samopoznania. Chiński humanizm nie przypomina jednak metod humanizmu renesansowego. Mniejszą rolę odgrywa w nim ludzki indywidualizm, a znacznie większą jednostka jako element społeczności. Konfucjusz urodził się w księstwie Lu w zubożałej rodzinie arystokratycznej. Przez pewien czas piastował nawet skromne stanowisko w administracji książęcej. Jednak w czterysta dziewięćdziesiątym szóstym roku przed naszą erą zrezygnował z kariery i wyruszył w wędrówkę w poszukiwaniu idealnego władcy. Władcy, który byłby skłonny wcielić w życie jego idee, prawdziwie godne podziwu w swojej racjonalności i etyce i humanizmie. W odróżnieniu od Platona Konfucjusz nie spotkał na swojej drodze nikogo, kto, kto dałby mu szansę wypróbowania swoich sił w praktyce życia politycznego. Powszechnie uważa się, że najlepszym wprowadzeniem w myśl Konfucjusza są dialogi konfucjańskie. Jest to zbiór aforyzmów oraz krótkich opowiadań i dialogów zebranych przez jego ucznia. Oczywiście cały obraz jest nieco bardziej złożony. Konfucjusz, jak wiadomo, nie był nieczuły na poezję, choć zwracał większą uwagę na jej walory moralne niż estetyczne. Powiadano nawet, że uważał pieśni miłosne za cenne źródło przykładów postępowania mądrego władcy. Konfucjusz żył w epoce ciągłych wojen nękających upadające państwo. Usiłował więc wprowadzić do świata polityki zasady moralności i humanizmu, kultywując idee zawarte w pojęciu ren, które oznacza wzgląd na bliźnich, ale też kryje napomnienie, aby nie traktować nikogo tak, jak sami nie chcielibyśmy być traktowani. W konfucjonizmie cnota jest sama dla siebie nagrodą. To też w dialogach czytamy, że człowiek szlachetny zaangażuje się w działalność polityczną, nawet jeżeli zdaje sobie sprawę, że nie ma szans na sukces. W gronie największych myślicieli w dziejach świata Konfucjusz jest najprawdopodobniej najbardziej aforystyczny. Ważnym kontynuatorem myśli Konfucjusza, by, a zarazem jego uczniem był Mencjusz. Wątpienia Konfucjusz, człowiek szlachetny, jest z natury bardziej moralny i mniej indywidualistyczny. Obaj mają ze sobą więcej wspólnego, niż mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. Tak czy inaczej, Konfucjusz bez wątpienia wywarł większy wpływ na ludzkość niż ludzie, którzy kontynuowali pojęcie wiru.
To też jeżeli czegoś Konfucjuszowi brakuje, to filozoficznego dążenia do tego, co Platon nazwał dobrem. Mimo to jego przesłanie o kultywowaniu e, przesłania wspaniałomyślności i troski o innych wciąż zachowuje swoją moc. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że to, co mówiłam, Ci się spodobało. Jeżeli tak, to zasubskrybuj mój kanał. Już niedługo będę mówiła więcej o terapii neurologopedycznej i możliwościach dotyczących ludzkiego mózgu. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonamy dziś czegoś niezwykłego, czegoś dobrego.